Witam bardzo serdecznie, to jest kolejny odcinek Bez Celibatu. Dzisiaj razem ze mną jest Filip Kegel, a ja nazywam się Sławek Zawadzki. Nie wiem, czy myśmy kiedykolwiek w dwójkę nagrywali, Filip.
Chyba nie, chyba to pierwszy raz.
Chyba nie. A zatem jest to wyjątkowy odcinek Bez Celibatu, audycji poświęconej wielu ciekawym tematom, tematom gospodarczym, społecznym, ekonomicznym, politycznym, właściwie tematom bez tabu, tak bym powiedział, to znaczy tematom tabu, ale które my traktujemy jako bez tabu, oczywiście wszystko z perspektywy biblijnej. I dzisiaj chciałbym z tobą porozmawiać na temat powołań. Filip, jak to jest, że ktoś, kto ma dwadzieścia lat, decyduje się na to, żeby pójść drogą pastorską? Ale zanim tutaj będę ci odpowiednio mocno wiercił dziurę w brzuchu, to powiedz mi, jak to się w ogóle stało, że ty zdecydowałeś się zostać pastorem. Ile ty masz teraz w ogóle lat?
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery lata. Okej. Kiedy podjąłeś tę decyzję, że chcesz być pastorem?
Hmm, taką na poważnie to było po drugiej klasie liceum, czyli miałem wtedy lat osiemnaście, zdaje się.
Mhm. A kiedy się nawróciłeś?
W drugiej klasie gimnazjum, czyli no trzy lata wcześniej. Tak, więc to mniej więcej trzy lata po nawróceniu.
Mhm. I co się takiego wydarzyło w twoim życiu, że pomyślałeś, że mógłbyś być pastorem?
Mhm. Mhm. No takie pierwsze myśli, że mógł, mógłbym być, to się pojawiły właściwie już wcześniej, to znaczy nie przed nawróceniem, ale y, gdzieś tam po drodze, już w tych pierwszych latach. Natomiast one wynikały y, bardziej chyba z tego, co jakoś tam mi ludzie ze zboru podpowiadali, że w sumie to ty tak dużo czytasz, orientujesz się teologicznie, coś tam umiesz na jakieś pytania odpowiadać, to ty powinieneś być pastorem. Ja tak się nad tym zacząłem powoli zastanawiać yy, i stwierdziłem, no może, może. Po czym po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że właściwie, prawdę mówiąc, patrzę na to zupełnie niewłaściwie, tak stwierdziłem, dlatego że chciałem iść w stronę służby w kościele, postrzegając to jako coś łatwiejszego w porównaniu ze świeckim, w cudzysłowie, rozwojem.
Tak.
Co jest dość zabawne, dlatego że ja <laughs> w szkole raczej nie miałem problemów z nauką, wręcz przeciwnie, więc teoretycznie nie miałem powodu, żeby szukać jakiejś łatwiejszej drogi. No ale taką miałem motywację. Do tego takiego wniosku doszedłem. Stwierdziłem, nie, tak nie może być, nie może być tak, że służba jest jakąś łatwiejszą alternatywą. Więc to był ten początek. Stwierdziłem, dobra, po prostu idziemy w stronę um, jakiegoś, w cudzysłowie, normalnego <laughs> zawodu.
Po czym po jakimś czasie, właśnie to była chyba druga, druga klasa liceum, to się znowu zaczęło mi do głowy dobijać i wtedy już tak w sposób bardziej zdecydowany, powiedziałbym.
No tak. Jeżeli dobrze kojarzę, to rozpocząłeś dwa kierunki studiów równocześnie. Zgadza się?
Tak.
Byłeś, studiowałeś architekturę na Politechnice Gdańskiej i byłeś w seminarium na W B S T w Warszawie. Przerwałeś w pewnym momencie studia architektoniczne.
Tak.
Co było powodem?
To znaczy, ym, chyba warto zacząć od tego, y, dlaczego dwa kierunki w ogóle, jak, jak to się stało.
Tak.
Dlatego, że no właśnie, jak się w, gdzieś tam w okolicach drugiej klasy liceum ta idea służby takiej pełnoetatowej w kościele, bo nawet może nie pełnoetatowej, ale powiedzmy zawodowej, zaczęła się znowu do mnie dobijać, do głowy i serca, no to ja już dość mocno szedłem w stronę studiowania architektury, bo to też wymaga pewnych przygotowań, są egzaminy wstępne i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No więc nie bardzo wiedziałem, co z tym zrobić. Jak to? No to w końcu czego Pan Bóg ode mnie oczekuje? Czy mam iść w tę stronę, w którą już idę, czy raczej jednak w stronę tej służby w kościele? <clears throat> No i wtedy się dowiedziałem, nie wiedziałem o tym wcześniej, że te studia teologiczne w seminarium, do którego koniec końców poszedłem, są zaoczne. I że niektórzy łączą je z innym kierunkiem studiów dziennym.
Tak.
Stwierdziłem, okej, to może być rzeczywiście dobry pomysł. No i dlatego tak zacząłem. Od razu po, po liceum obydwa kierunki, stacjonarnie architekturę w Gdańsku, zaocznie teologię w Warszawie. Architekturę studiowałem dwa i pół roku. Po czym doszedłem do wniosku, że, to znaczy ten wniosek powoli we mnie dojrzewał, to nie była na pewno nagła decyzja, ale doszedłem ostatecznie do wniosku, że to jednak nie jest moja dziedzina, że, że jest to coś, w czym ja się męczę i gdybym miał dokończyć te studia tylko po to, żeby je dokończyć, mając już przecież jakąś istotną ich część za sobą, no to jedyny wynik byłby tego taki, że no może byłbym na jakimś poziomie zadowolony z siebie, że jakiś etap zamknąłem, natomiast potem pracowałbym w dziedzinie, w której dalej bym się męczył przez resztę życia.
Mhm. Tak. No tak.
I to chyba nie o to chodzi. To chyba nie jest dobry pomysł.
Dobra. Ile jest w tej chwili powołań w Kościele? No weźmy baptystów, oczywiście, bo tutaj możemy mieć jakąś wiedzę, ale zakładam, że, że to jest jakaś taka statystyka, która jest dla środowisk ewangelicznych być może nawet tożsama. Niewiele, tak mi się wydaje.
Mhm.
Zwłaszcza takich powołań, o których, które, którego ty doświadczasz, to znaczy jakby pójście stricte, w bardzo precyzyjny sposób tą drogą pastorską, bo jeszcze na początku, jak studiowałeś architekturę, no to można by było domniemywać, że chcesz mieć backup plan albo takie rozwiązanie, gdzie będziesz mógł wykonywać zawód taki zarobkowy, coś, co ma ci dać utrzymanie, a praca pastora byłaby, nie zrozum mnie źle, nie mam innego teraz określenia, ale niejako przy okazji. Być może byłaby to najważniejsza praca w twoim życiu, ale byś mógł się sfinansować z tej drugiej pracy. I teraz Zmierzam do tego, że dzisiaj praca pastora jest ciężka przynajmniej z kilku względów i zastanawiam się, czy brałeś to na tapet wtedy, kiedy to, kiedy podejmowałeś taką decyzję. Pierwszy wzgląd to jest wzgląd finansowy. To nie jest praca, która sprawi, że nie znam pastora, który w Polsce, który powiedział, że ma, że jest usatysfakcjonowany finansowo. <laughs> Nie znam, no nie? Będę pewnie ten wątek zaraz rozwijał, ale drugi wątek jest taki, że znam wielu pastorów i myślę, że każdy z nich, każdy, może przesadzam, ale większość doświadczyła e, zrezygnowania i wypalenia. No bo kiedy jesteś pastorem, no to większość, tak bardzo często dochodzi, że większość twojej parafii albo twojego zboru w pewnym momencie zgłasza niezadowolenie, ma wielkie oczekiwania wobec swoich przywódców, no i generalnie narzeka. Wiem, że to jest doświadczenie, które, którego doświadczają wszyscy pastorzy. No i trzecia rzecz, tajemnicą Poliszynela, Poliszynela jest to, że środowisko pastorskie w Polsce jest ciężkim środowiskiem. To nie jest e, takie środowisko, gdzie ktoś cię poklepie po plecach, ale jest bardzo wymagające. Czy ty brałeś te wszystkie rzeczy pod uwagę, kiedy podejmowałeś tę decyzję?
Mhm. No starałem się brać do takiego stopnia, w jakim można je brać pod uwagę, kiedy one są wciąż tylko teorią, te wszystkie rzeczy, tak?
Mhm.
No bo siłą, siłą rzeczy, no ale to zresztą zaczynając jakąkolwiek drogę, nawet jeżeli się dużo wie, no to się tylko wie, <laughs> jeszcze nie doświadczyło.
Mhm.
Natomiast będąc uczciwym wobec faktów, też trzeba dodać, że co prawda, no tak, z tej architektury zrezygnowałem, natomiast jeszcze tam po teologii zrobiłem studia magisterskie z amerykanistyki. I mówię o tym dlatego, że żeby powiedzieć, że no tak, to <laughs> raczej nie, nie, nie widzę tego w ten sposób, żeby ta praca pastorska miała być na boku, ale gdyby się okazało, że pomocne byłoby dorabianie sobie do pracy pastorskiej, no to na przykład praca tłumaczeniowa, którą bardzo lubię, która mi sprawia satysfakcję, byłaby jakąś opcją dodatkową.
Tak.
Natomiast to do tych trudności, no tak, na pewno to są ważne czynniki i rzeczywiście tutaj myślę, że ten wątek powołania jest bardzo ważny. To znaczy, z jednej strony nie należy tego jakoś za bardzo, nie wiem, dramatyzować albo czynić z tego, z tego pojęcia powołania jakiegoś nadprzyrodzonego doświadczenia, że nagle, jeżeli masz być pastorem, to Pan Bóg do ciebie musi z niebios przemówić i ogłosić albo jakimiś złotymi zgłoskami na niebie wypisać. Myślę, że nie i też myślę, że nie jest tak, że na przykład powołania proroków starotestamentowych są koniecznie jakimś wzorem tutaj. Czasem się tak twierdzi. Ja tego w Biblii za bardzo nie widzę.
Natomiast faktem jest, że w Kościele według Nowego Testamentu każdy ma jakieś powołanie i każdy otrzymuje stosowne do tego powołania możliwości, obdarowania i no takie też Boże prowadzenie w tym wszystkim. Więc i taka służba w Kościele um, nauczycielsko, duszpastersko, przywódcza, powiedzmy, nie jest tutaj wyjątkiem.
Tak.
I ja bardzo wierzę w, taki, w takie słowa, które są sloganem w środowiskach ewangelikalnych. Ze sloganami bywa różnie, wiele, duża część z nich nie jest prawdziwa albo jest częściowo prawdziwa, ale wierzę, że ten jest, który mówi o tym, że Pan Bóg nie tyle powołuje uzdolnionych, co uzdalnia powołanych.
<laughs> Pięknie, no tak.
To znaczy, jeżeli rzeczywiście człowiek dochodzi do wniosku, że tak, są pewne obdarowania, które Pan Bóg mu dał, jest jakieś powołanie w kierunku, w którym on ma wzrastać, ten człowiek to znaczy, nie Pan Bóg, no to ten, który go powołał do tego, będzie zaopatrywał we wszystko, co jest potrzebne.
Tak.
I to niekoniecznie znaczy, że będzie łatwo. Mogą być problemy finansowe, mogą być problemy ze zborem, mogą być konflikty, mogą być różne rzeczy.
Tak.
Natomiast jeżeli to powołanie jest, jest rzeczywiście, no to wierzę w to, że no będę do tego odniósł ten fragment z, bodajże z listu do Koryntian, gdzie Paweł pisze, że nie przyjdzie na was próba przekraczająca wasze siły, tylko Bóg da wam możliwość wyjścia.
Mhm.
Co nie znaczy, że nie ma problemów, ale że jakby Bóg pozostaje w nich wierny.
Jasne. Czy teraz, jak w tej chwili jesteś wikariuszem, ten wikariat już trochę trwa, kiedy on się w ogóle kończy?
<laughs> To jest dobre pytanie. To znaczy formalnie wikariat trwa od roku do trzech w Kościele Chrześcijan Baptystów.
Tak.
Mój y, trwa prawie dwa lata, za jakiś miesiąc miną dwa lata. Y, no i pewnie potrwa tak ten jeszcze trzeci rok. Y, raczej nie miałoby sensu, żeby się kończył szybciej, dlatego że również zgodnie z naszym, nazwijmy to, prawem wyznaniowym, y, można zostać pastorem w wieku lat dwudziestu pięciu dopiero, więc ten, ten rok jeszcze jest przede mną.
No. To ciekawe. E, czy już się pojawiły wątpliwości u ciebie w głowie? Albo czy się pojawiły jakieś wątpliwości, których nie miałeś, zanim podejmowałeś wikariat?
Mhm.
E, Wiem, że teraz to nagrywamy i pewnie ciężko ci powiedzieć, więc jeżeli nie chcesz o tym mówić, to nie musimy. Możemy iść dalej. Opowiem ci kilka historii, ale
To jest ciekawe pytanie. Um, to jeżeli chodzi o, o jakieś nowe wątki, które się pojawiły, to myślę, że w kontekście studiów teologicznych, które gdzieś tam już tam mam za sobą od nieco ponad roku, czasem pojawiały się we mnie myśli, że może łatwiej, lepiej, z różnych względów lepiej byłoby zająć się taką pracą akademicką typowo, po prostu teologią czy biblistyką.
a niekoniecznie musieć brać odpowiedzialność za ludzi.
Mhm. Rozumiem.
A mu- myślę, że, że też mógłbym w taką stronę iść. Tak, to myślę, że to jest, że, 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 że to jest ten, ten, ten nowy rodzaj wątpliwości, który gdzieś tam się pojawiał, ale to bardziej były i czasem są myśli, które się pojawiają w głowie, a nie jakieś takie poważne wątpliwości, które by mnie skłaniały do zmiany decyzji. Jeżeli chodzi o decyzję, to tak, i za to jestem bardzo Panu Bogu wdzięczny, że tak mnie prowadzi, ale <clears throat> od tych kilku lat trwam <laughs> w tym, w tym zdecydowaniu.
Czy wiesz, dlaczego w Radości, czyli tam, gdzie jest baptystyczne seminarium teologiczne, nie ma już studiów dziennych?
Nie wiem, nie znam historii. Pewnie dlatego, że za mało było chętnych. <laughs>
Pewnie tak, natomiast jakby powodów jest więcej. To znaczy oczywiście trzeba było zapytać o to rektora tej uczelni, natomiast okazało się, że zamykanie mężczyzn na trzy lata w bardzo fajnym ośrodku, ukrytym gdzieś tam pośród drzew, skutkowało tym, że jak się wychodziło później do świata takiego realnego, to bardzo wielu z nich przegrywało. <clears throat> Mam takiego kolegę, nawet przyjaciela bym powiedział, byłego pastora, który właśnie najpierw zrobił studia inżynierskie, ale w trakcie tych studiów się nawrócił, a może nawrócił się wcześniej, nie wiem, ale w, w trakcie tych studiów on stwierdził, że on też czuje powołanie i zrobił studia dzienne właśnie w Radości. I później opowiadał mi, że to był jeden z największych błędów, że jak się tylko wychodziło już później do takiego życia codziennego i trzeba było zetrzeć się z wiernymi i z pracą pastora, to motywacja i siły spadały. No i on właśnie opowiedział mi, że środowisko pastorskie w Polsce to bardzo ciężkie środowisko. I on po prostu w pewnym momencie zrezygnował. Co ciekawe, powiedział, że w Polsce ciężko mu było znaleźć osobę, która by go zrozumiała. Że jest stygmatyzacja pastorów, którzy odchodzą, którzy nie tracą wiary dla jasności, ale odchodzą ze swojego zawodu. On musiał pojechać do Stanów i tam spotkał kogoś, kto go po prostu wsparł, innego pastora w tej, w tej decyzji. Czy ty znasz pastorów, którzy zdecydowali się odejść ze swojego zawodu?
Nie osobiście. Słyszałem historię, osobiście nie miałem okazji poznać.
Mhm. Okej. Okay. Minie kilka lat i przyjdą wątpliwości. Inny pastor z kolei kiedyś powiedział mi, że w chwili swojego właśnie największego kryzysu, że marzy o tym, żeby pójść na stocznię pracować. Mówi, nie ma problemu z ludźmi. Nikt nie ocenia jego pracy, nikt nie zarzuca mu tego, czego on... Znaczy, oczywiście ktoś ocenia jego pracę pewnie jako tą, którą by wykonywał, ale mówi, lepiej bym zarabiał, miałbym spokój ducha, nie przeżywałbym relacji w zborze, a, a tak muszę. I pod koniec zdania, to było coś, co mnie bardzo zachęciło. On powiedział, jedyne, co mnie trzyma przy tym, to jest właśnie to, że mam przekonanie, że Pan Bóg mnie powołał.
Jak ty przygotowujesz się do pierwszych kryzysów, które może nastąpią nie teraz, wtedy, kiedy już będziesz prowadził swój własny zbór i będziesz oceniany? Czy masz jakiś pomysł na to? Czy zakładasz, że tego nie będzie?
Mhm. No nie no, na pewno zakładam, że będzie. <laughs> I tutaj dla mnie też bardzo pouczające są historie, może troszeczkę dalszego kontekstu, <clears throat> ale dwóch teologów, których ja bardzo szanuję, to znaczy Jana Kalwina z jednej strony, Jonathana Edwardsa z drugiej. Obydwaj zostali no, w pewien sposób wyrzuceni z miejsc, w których służyli. Kalwin w taki sposób może bardziej drastyczny, bo został wypędzony z miasta, po czym trzy lata później zaproszono go ponownie, dlatego że miasto nie było w stanie sobie poradzić z nieporządkiem, który się pojawił pod nieobecność Kalwina, upraszczając sprawę.
Tak.
Edwards podobnie, chociaż sytuacja była nieco inna, bo on został zwolniony z urzędu pastora, natomiast ponieważ właśnie był konflikt między nim a, a wspólnotą, natomiast ym, prosili go, żeby mimo tego, że go zwolnili, żeby pozostał tam jeszcze przez około rok i dalej głosił kazania, na co on się zgodził. Więc to w ogóle była dziwna sytuacja. Ale mówię o tym dlatego, że tak kiedy patrzę na tę historię, myślę sobie, skoro tak wielcy ludzie, mądrzy, nie nieomylni, wiadomo, popełniali błędy czasem wielkie, ale jednak godni szacunku, podziwu, wpadali w konflikty ze swoimi wspólnotami, no to o ileż bardziej ja.
Tak.
<laughs> To jest, to jest pewnie prawdopodobne, myślę, w życiu każdego pastora obecnego czy przyszłego. A jak się przygotowuję? Do pewnego stopnia myślę sobie, że nie da się przygotować z góry na wszystko.
Mhm.
To znaczy, że i to w ogóle jest prawda dotycząca życia chrześcijańskiego jako całości, że Bóg daje łaskę potrzebną na obecny czas, nie na przyszłość.
Tak.
Nie zostałoby za dużo miejsca na wiarę, gdybyśmy otrzymali w tym momencie wszystko to, czego potrzebujemy na całe życie, które jest przed nami, tylko raczej chodzi o to zaufanie każdego dnia, że niezależnie od tego, co się pojawi jutro, wiem, że dzisiaj Bóg mnie podtrzymuje, a więc ufam, że podtrzyma mnie i jutro. Ale tak już bardziej konkretnie, no myślę sobie, że fajną, pożyteczną instytucją, nazwijmy to, na przykład w naszej denominacji, w różnych denominacjach pewnie są, są różne rozwiązania, natomiast u nas właśnie funkcjonuje ten wikariat, tak? To znaczy każdy, kto chce pełnić służbę pastorską, jeden z wymagań, które musi spełnić, jest odbycie tego etapu przygotowawczego od roku do trzech i co więcej pod okiem już doświadczonego pastora, co myślę samo w sobie jest, jest bardzo cenne.
Mhm.
No i do tego to też w kontekście powołania. Myślę, że znakiem powołania jest to, że nawet jeżeli nie pełni się jeszcze żadnego urzędu, nie ma się żadnego tytułu, to Bóg jakoś już człowieka używa, w takiej skali mikro powiedzmy, duszpastersko czy nauczycielsko.
Tak.
No i w swoim życiu w jakimś stopniu to widzę, z czym też oczywiście wiązały się takie też konflikty w skali mikro. Więc myślę, że chociażby też przez to jakoś Bóg mnie przygotowuje. No a poza praktyką oczywiście też myślę, jest ważna i teoria, więc czytanie dobrych książek doświadczonych pastorów o nauczaniu, o duszpasterstwie.
Jasne. Kiedy patrzę na pracę pastora, to dostrzegam tam jakby trzy komponenty. Duszpasterstwo, nauczanie i liderstwo. Albo liderstwo, może nazwijmy to kierownictwo nawet, czyli zarządzanie. Który z tych elementów rozpoznajesz w sobie najmocniej?
Nauczanie.
Nauczanie. Tak właśnie myślałem.
Tak, i to stąd też się brałem myśli pod tytułem, a może jednak praca akademicka. <laughs> Tak.
Jasne. Na koniec chciałem ci powiedzieć, że kiedyś rozmawiałem z pastorem, który został usunięty z jednej denominacji ze względu na swoje przekonania, ale nadal pozostał w kręgach ewangelicznych. No i dzisiaj jest według mnie całkiem udanym pastorem, znaczy nawet bardzo, prowadzi zbór. I on w momencie właśnie takiego właściwie wyświadczenia, znaczy wystawienia na wielką próbę, no bo nagle okazało się, że został bez środków do życia, bez, no było mu ciężko. Miał żonę i dzieci. Jakby powiedział, że kiedyś rozmawiał z innym pastorem, który, jakimś tam zagranicznym, który był pastorem zboru mającego kilkadziesiąt, albo chyba nawet kilkaset osób. Kilkaset osób, tak, to było coś takiego. I właśnie ten mój kolega, pastor, zapytał się tego doświadczonego już pastora, słuchaj, co ty zrobiłeś takiego, że ci się udało tak wielki zbór powołać? A on odpowiedział w ten sposób, że jedyne co robi, to głosił słowo. On mówi, głosiłem słowo. Na początku na nabożeństwach były po dwie osoby, później jedna, później nikt, ale ja głosiłem, głosiłem, głosiłem i Pan Bóg po prostu jest wierny. No i na koniec chciałbym tobie tego życzyć, żebyś był wierny. Wierzę w to, że Bóg, wierzę i jestem przekonany, że Bóg błogosławi, no nie? Wtedy, kiedy my jesteśmy Jemu wierni. Bardzo mi się podobało to stwierdzenie, że gdyby wszystko było proste i jasne, to by wiara była niepotrzebna. A tak możemy jakby z tej wiary korzystać.
Mhm.
Filip, to bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
Minęło dwadzieścia minut. Myślę, że to był ciekawy, nieszablonowy odcinek, zresztą jak każdy z odcinków Bez Celibatu. No i co, zapraszamy na kolejne wydanie. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Hej.